Dawaj, wjeżdżaj. <laughs> Idziemy. I wracamy na górę, bo coś mnie tu gryzie. Jest kolejny dzień, jest niedziela, jedziemy właśnie do Cavtatu i na początek lub koniec, jak kto woli, Chorwacji, na półwysep Prevlaka. Pojedziemy zobaczyć, czy można wjechać, dojechać do tej twierdzy, która przez tyle lat była zamknięta. I ogólnie zobaczymy, pokręcimy się tam po tamtych okolicach Konavla, zobaczymy, co tam jest ciekawego.
Ciepło dzisiaj.
Dzisiaj jest bardzo ciepło, co prawda tu pokazuje tylko dwadzieścia cztery stopnie, ale tu jakoś tak zawsze jest chłodniej.
No, tam na dół zjedziemy, będzie cieplej pewnie.
Tak, a w Cavtacie to podejrzewam, że w ogóle będzie już około trzydziestu stopni, więc wykorzystujemy jeszcze ten...
I jak na niedzielę ruch duży na wyjeździe z Orebicia.
Tak.
Bardzo dużo kamperów i turystów nowych przyjeżdża.
Nawet z przyczepami, także.
Tak, nawet z przyczepami.
Naszych rodaków też jeszcze jest sporo. Także jedziemy sobie pozwiedzać trochę. Jutro też ma być jeszcze ładna pogoda, ale już od wtorku szykują się trochę burze, trochę deszcz, więc dzisiaj jeszcze wykorzystujemy na dalszą podróż. I do zobaczenia później. Po lewej teraz będziecie widzieć knajpę z małżami ostrygami, restaurację Sudwit.
Restaurację.
Sudwit, tak dobrze mówię? Sudwit, tak, która ma bardzo wysokie oceny ogólnie na Google'ach.
Sudwit, tak. O, o której godzinie byśmy tu nie przejechali, jest pełno samochodów.
Pełno, a co ciekawe, to jeszcze jest tutaj też dużo właśnie Polaków. Ona cztery i osiem czy cztery i dziewięć?
I droga... Tak, cztery osiem chyba na Google.
Po kilka tysięcy ogólnie opinii, więc no jest bardzo wysoko ceniona, a my już jesteśmy za Dracze. E, dokładnie.
No Dracze, Dracze, to było Dracze.
To jest jeszcze Dracze, tak?
Wyjechaliśmy, wyjechaliśmy z Dracze właśnie.
Tak. A i teraz tu będzie Lokwa. Nie, Luka Dubrawa, sorry. Luka Dubrawa.
No i zaraz wjedziemy na tą nową drogę.
Obwodnicę, tak. Tu jest zjazd, skrót do Briesty, ale widzę, że dzisiaj też nawet pracują.
No, w niedzielę.
No, no w tamtym tygodniu, dwa tygodnie temu jechaliśmy tędy.
Tak.
Skrót sobie zrobiliśmy, a teraz niestety, ale pracują w niedzielę.
Bar
No, mów jeszcze raz.
bardzo dużo tych kamperów, myślałem, że tego kampera, bardzo dużo tych kamperów Integra dzisiaj jeździ tutaj do, w kierunku Orebicia.
No i vanów też bardzo dużo jest. A zjedziemy teraz do Prapratna, czy nie?
Nie, teraz nie.
Ale swoją drogą też tutaj to dziwnie jest zrobione, że jest ciągła, jak jest prosto i wszystko widać, a jak jest dalej pod górkę, to jest, to jest przerywane, nie?
To jak górka jest, no. A nie powinno się już wyprzedzać w ogóle, a tu można.
No. Tak, plaża jest piaszczysta, co jest ewenementem w Chorwacji. Nie wszyscy są zachwyceni, my akurat nie lubimy piaszczystych plaż. Ale wygląda to ładnie.
Oho.
Ho, ho, ho.
Oho, ho.
Cofaj, póki można. Jeszcze spojrzenie, jak czekamy na zjeżdżający też Francuz.
Też Francuz? Też Francuz. Pusto już tam?
Tak. W sumie trochę cienia by się znalazło na tej plaży, więc... No jak widzieliście, wyjazd jest dosyć newralgiczny, bo zjeżdża tutaj dużo przyczep, dużo kamperów, a droga jest wąska i pod górę, więc cofanie nie jest zbyt przyjemne. No ale ma to swoje uroki. No i trajekt jest na prawo. A my już nie będziemy jechać na prom.
No jedziemy zobaczyć.
Idziemy?
A.
No to jedziemy. dziesięć procent w dół. Mm, sporo ludzi.
Dawaj, wjeżdżaj. <laughs> Jedziemy. Nie no, nie dzisiaj. I jeszcze raz spojrzenie na Prapratno i jedziemy. Co jak co, ale jak kupimy sobie namiot dachowy, to tu jest fajnie.
To jest fajne.
Ja bym tu chciała przyjechać.
Tylko trochę nie, tu jest dla nas niedobrze. Bo za każdym razem gdzieś to trzeba się wszystko składać, bo tu nic nie ma.
No tu nic nie ma, no ale to...
Jedyny mały sklep, pewnie drogi, bo jest przy kempingu.
To mi.
Ale jest przy kempingu i pewnie ma ceny odpowiednie.
No tu jedynie na Mljet można sobie popływać bez auta.
Na zakupy trzeba jechać do Orebića albo do Stonu.
Nie no, stąd to do Stonu.
No, tu nic nie ma. Lub do Ploče, bo tu już do Ploče blisko.
No, tu, tu. Ale co nie zmienia faktu, że i tak tu jest fajnie. Także jeżeli szukacie piaszczystej plaży, to Prapratno obok tryb plaży Trystenica w Orebiczu, to ta plaża jest całkiem przyjemną. A my wyjeżdżamy już i jedziemy dalej w kierunku Dubrownika. I łączymy się już, połączyliśmy się już z tą starą jadrańską magistralą.
Tak. No już jesteśmy na, star na starej drodze jesteśmy.
Doli. Przed nami Gdańsk.
Musieliśmy się zatrzymać, żebym nagrała ten jacht. I zobaczcie, jak pięknie tutaj ta, prezentuje się ta panorama. Ten wiadukt może mi się uda teraz. Jesteśmy przed Trsteno. O, już teraz.
Za dwieście czterdzieści metrów w lewo.
A to tu autobus ma krańcówkę? Tak. A jedziemy nad ten Omlę. Zobaczyć, coś się zmieniło? To jedziemy na najkrótszą rzekę w Europie. Czy się skróciła od tamtego <laughs> roku, czy nie? Ale nie, bo tam most był w remoncie. To ciekawa jestem, czy my tam, czy my tam w ogóle pojedziemy.
Tu po roku to miejsce ma jakąś dziwną magię. I zobaczcie tutaj. O, a tu był chyba wtedy murek, nie było nic widać. A, chciałam powiedzieć, że płytko jest, ale raczej nie. W tamtym roku ta restauracja była zamknięta. A to najwyżej jeszcze tu podejdziemy. Na sprzedaż. No nic, zejdziemy. Może jakoś tędy wrócę. Może nie spadnę. O, tu najlepiej widać. Ombla jest najkrótszą rzeką w Europie i jedną z najkrótszych na świecie. Ma zaledwie trzydzieści metrów długości i pomimo tego, że jest najkrótszą rzeką, jej nurt jest dość wartki i jest dosyć niebezpieczny. No, nie będziemy sprawdzać, czy woda jest ciepła, czy zimna, bo I wracamy na górę, bo coś mnie tu gryzie. O, tu pod spodem też wypływa woda.
Takie auto jedzie.
Wyjeżdżamy już z miejscowości Rożat i Mokoszica i zaraz będzie Dubrownik. W tym odcinku już się z Wami powoli żegnamy. Oczywiście zapraszamy na kolejny, w którym dojedziemy na Półwysep Prevlaka i być może uda się nam zwiedzić tą twierdzę Oštro. Dziękujemy, że byliście z nami. Bardzo prosimy oczywiście o łapki w górę, subskrypcję, bo pomaga nam to się pozycjonować. O, oczywiście daje nam również motywację do dalszych nagrywań filmów. Zostańcie z nami. Do zobaczenia. Cześć.